Gang Bang. Witam, co robił Paweł, jak był młodym wilkiem, ponieważ mamy rocznicę filmu Młode Wilki. Tych było tam cyferek jeden, półtora, dwa tam i tak dalej, i tak dalej. Tam mój druh Jarek Jakimowicz zrezygnował z gry w filmie, co było sensacyjne, bo został już gwiazdą, ponieważ ożenił się z taką postarzałą rzeźbiarką. Tak przykro o tym mówić, ale mógł mieć bardzo fajne młode dziewuchy. No i teraz co Paweł robił, jak był młodym wilkiem? No na pewno nie napadałem, nie byłem przemytnikiem, nie robiłem niczego złego, natomiast uwielbiałem siedzieć przy barze i była koncepcja taka: remont, park, stodoła, trzy lokale. Chodziłem z dwoma kumplami, czyli nas było trzech. Piątek, sobota był dla nas i tak, Sarp, czyli Foksal, park, yy, yy, czyli Pole Mokotowskie i remont. I było tak, dwóch moich kumpli, akurat tak się dobrze składa, obaj znani. Jarek Kołakowski, świetny tancerz, jedną koszulę miał, więc musieliśmy kluby zmieniać, żeby nie był rozpoznany, że to ciągle ta sama. I Jacek Miecik też, super tancerz, uwielbiał samoloty takie, że dziewczyny pikowały, już się wydawało, że się mózg na podłodze roztrzaśnie, a on je ratował. Ale pan Paweł siedział przy barze i oni je tak scholowywali z parkietu, a pan Paweł już ich gadką załatwiał, znaczy je. Ich to załatwiał, żeby szli łowić dalej, bo wiadomo, że nie od razu Kraków zbudowano. No i tak dalej. Natomiast muszę powiedzieć śmieszną historię, co pan Paweł, jak był młodym wilkiem, o Jarku Jakimowiczu, bo wszyscy z niego robią takiego łowcę kobiet, takiego trochę faceta, który tylko na nie polował. Kiedyś mam program w telewizji i akurat on przychodzi. To jakaś akcja charytatywna. Mówi, a ty skąd tu jesteś? Ja go znałem z meczów oczywiście futbolowych, bo to jest i, i piłkarz, i kibic, i taki generalnie na punkcie futbolu zakręcony. Co ty tu robisz? A on mówi, wiesz, bo tam akurat jakaś akcja jest charytatywna, coś. I tak rozpina marynarę i mówi, zobacz, co ja tutaj mam. Patrzę, on tu ma jakieś druty, to tamto, siamto, wamto. Jakieś przyklejone elektrody, no w ogóle mnóstwo tego, cały sprzęt medyczny. Ja mówię, co to jest? Wiesz co, bo mój syn ma chorą wątrobę i ja zgodziłem się na przeszczep, bo tylko ja mam zgodność to tę samą do, jako dawca, jak, jak ma synek. I ten, i, i tak, ponieważ to taki kawalarz jest naprawdę, jajcarz, no mega, mega gościu. Naprawdę zrobiłby wielką karierę, jakby się z tą rzeźbiarką nie zadawał.
Jako lider programów telewizyjnych. I on mówi tak, słuchaj, jak dawałem tę wątrobę swoją, to tam wątroba to pikuś przy nerce salety, nie chcę tego porównywać, no ale bez wątroby się umiera, bez nerki można żyć. I on zaryzykował mocno dla dziecka paroletniego i mówi tak, wiesz co, jak dawałem tę nerkę, to lekarz mnie pyta, zawód, a ja mówię aktor. Proszę pana, aktor to musi mieć wątrobę zniszczoną, to się ta wątroba pijacka do niczego nie nadaje. No więc mówi, tak się trochę zasmuciłem, że się do niczego nie nadaje, ja miałem dwadzieścia parę lat, ale oddałem tę wątrobę do, do zbadania, no, do tego przeszczepu ratującego życie. No i wracam do tego lekarza za tydzień, dwa, a ten lekarz mówi, pan Jakimowicz tak, aktor, no tak. Proszę pana, jak na aktora to ta wątroba jest w rewelacyjnym stanie. No i to jest fantastyczna opowieść, że warto zaryzykować, mimo że wszyscy mówią, że to jest w beznadziejnym stanie, to jest to wspaniałe. To, to wszystko wiem dzięki Młodym Wilkom.